Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie z, od Ani w ramach darmowych korepetycji, czyli ty mi wysyła zadania, ja ci rozwiązuję. W dziewiętnastym zadaniu jest tak. Jeżeli, funk-, jeżeli pochodna naszej funkcji jest z przedziału od jednej drugiej do jedynki dla każdego x należącego z przedziału od trzy do sześciu, to wiemy, z tego mamy wywnioskować, że funkcja f od x jest rosnąca w tym przedziale. Pytanie, kiedy funkcja jest rosnąca? Doskonale powinniście wiedzieć, że jeżeli pochodna funkcji, czyli f' od x, jest większa od zera, to z tego wynika, że nasza funkcja na pewno jest funkcją rosnącą, tak? No i w tym momencie, wiedząc to, że jak pochodna jest dodatnia, to funkcja rośnie. Oczywiście jak jest zero, to może mieć ekstremum, jak jest pochodna ujemna, to funkcja maleje, ale z tego, że pochodna jest większa od zera, to funkcja rośnie, od razu można wywnioskować i zaznaczyć poprawną odpowiedź. No bo jeżeli ta pochodna jest z przedziału od jednej drugiej do jedynki, czyli faktycznie, tak, wiemy, że f', a sorry, wiemy, że f' od x yy, tak, należy do przedziału od jednej drugiej przecinek do jedynki. To jest inny zapis tego przedziału po prostu, tak? To dla każdego x z przedziału od trzy do sześciu, to już nie ma znaczenia, jaki to jest przedział. Jeżeli wiemy, że... Chociaż nie, jest ważne. Jeżeli w tym przedziale od trzy do sześciu funkcja stale jest, ma taką, jest większa od zera, to oczywiście ta funkcja nasza będzie rosnąca. Tutaj narysowałem sobie przykład takiej funkcji jeszcze, żeby Wam podać. To jest oczywiście zwykła prosta y równa się trzy czwarte x. Można łatwo zauważyć, że ta pochodna, ta funkcja cały czas jest funkcją rosnącą, tak? Bo jak ją rysuję od lewej strony, no to w tym momencie ręka idzie w górę, tak jak się ją rysuje. No jak gdybyśmy policzyli sobie właśnie y' z tego, to skoro pochodna z x to jest jeden, to z trzech czwartych x to będzie oczywiście trzy czwarte, więc ona na pewno należy do tego przedziału tutaj, tak? No i faktycznie jest rosnąca cały czas, w przedziale od trzy do sześciu też jest rosnąca, ponieważ pochodna w tym przedziale jest trzy czwarte. No i to kończy nasze zadanie, tak? Po prostu trzeba pamiętać, że jak pochodna jest większa od zera, to funkcja rośnie, jak jest mniejsza od zera, to funkcja maleje, a jak jest równa zero, to może, ale nie musi mieć minimum lub maksimum. Dobra. I tyle. Pytania w komentarzach, a ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.